Witam bardzo serdecznie, nazywam się Piotrek. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić, w jaki sposób prezentuje się instancja Fyodora i Gmo. Zaczniemy od dojścia do instancji. Tutaj jesteśmy przy moście Kemenak. Ja myślę, że na tym etapie, na którym ktoś będzie chciał chodzić na Fyodora i Gmo, będzie wiedział, w którym miejscu znajduje się to miejsce. Przechodzimy sobie przez las koldów. Przy lesie koldów obok posterunku granicznego idziemy sobie w górę. Po prawej mamy Tresera Petera, w tym miejscu jest Rokosz Koldów, event. W tym miejscu respi się zaklinacz kruków, o właśnie ktoś sobie go biegnie zbić. Jeszcze chyba coraz częściej respi zauważyłem, bo zbijałem go jakieś 15 minut temu, 20. Tutaj będziemy się respić, jeżeli zginiemy na instancji, jest to Konar. Wydaje mi się, że jest to dosyć znana instancja, znaczy instancja jest znane miejsce dla graczy Broken Ranks oraz Taerna 2D, tych starych wyjadaczy. W tą stronę idziemy, tak jak do lasu orków. Tutaj będzie czasami się respił event najazd orków. Zejdziemy w prawo oraz dochodzimy do chramu. Tutaj mamy NPC-ta. Zobaczmy, czy w chramie jest czysto. No to wygląda, można się przejść. Mam nadzieję, że nic mi się tu nie zrespi. Tutaj pojawia się piątka. Tutaj jest właśnie, z której dropi klucz, który go musimy użyć, aby wejść na mroczny pasaż, który jest instancją Fyodora oraz Gmo. Najczęściej tutaj można się nabić na to, że ludzie będą się bili o ten klucz, więc jeżeli ktoś woli bardziej tak woli nie bić się z nikim o wejście na instancję oraz nie czekanie na zrespawnowanie się tej piątki. Istnieje jeszcze opcja zrobienia sobie zlecenia na klucz, które także omówię. Nie będę pokazywał, gdzie znajdują się przedmioty, które musimy podnieść. Powiadam je po prostu po nazwach, każdego prowadzi kompasik, który zwykle jest tutaj. Oraz myślę, że każdy na tym etapie będzie wiedział, gdzie takie rzeczy znaleźć. Podchodzimy sobie do Kai, która znajduje się przy posesji Gnarla. Interesuje mnie chram w lesie. Otrzymujemy zlecenie. Jak to zlecenie wygląda? Na początku musimy podnieść trzy przedmioty, jakim jest złom, drewno i cięciwa. Znajdujemy je w naturalnym korytarzu, w grobowcu, tam gdzie są duszki. Oraz najczęściej spawni się ostatnia część obok jaskini Herszta. Gdy już to mamy, idziemy do Hoberga, potem idziemy do Drwali, a na sam koniec idziemy do Wojaka, który znajduje się w posterunku Taernijczyków obok Małż. Myślę, że to miejsce także każdy zna, nie muszę go pokazywać.
Wracamy następnie do Kai, oddajemy jej strzały oraz otrzymujemy klucz. <clears throat> Omówmy sobie rary z instancji, które możemy otrzymać z wykonywania jej. Niestety w większości ich nie posiadam, choć paradoksalnie leci ich dużo i nie są wcale drogie. Wolałem w większość nie inwestować, założyłem jedynie czachę, która spadła w moje ręce, tak na dobrą sprawę. No więc zacznijmy sobie od Fyodora. Pierwszym właśnie jest czacha. Bardzo przyjemny przedmiot. Wydaje mi się na każdą klasę postaci. Sam go noszę, jak wiecie, jest ulepszony plus 3 i to w moc oraz punkty życia. Aczkolwiek z tego, co widziałem, hełm synergetyczny na poziom 60 jest gorszy od czachy i wydaje mi się, że czachę będziemy mogli sobie nosić do 70, 80 poziomu na spokojnie. Tak mi się wydaje, bez wymiany, więc wydaje mi się, że jeżeli ten rarek wpadnie na nasze ręce, można go sobie założyć. Kolejnym rarem, który może spaść z Fyodora, jest Diabolo, który jest klatką na postacie magiczne. Najbardziej opłaca mi się, myślę, na Magu Ognia, chyba że ktoś ma ogólnie dużo wiedzy na przedmiotach i potrzebuje trochę więcej mocy na postaciach takich jak Druid czy Voodoo, chociaż myślę, że na Voodoo niekoniecznie, ponieważ Voodoo głównie operuje wiedzą. Można sobie takie Diabolo założyć. Obecnie wiem, że nie odejmuje ono mocy, jak na 2D, znaczy wiedzy nie odejmuje, a natomiast nie daje jej wcale, daje nam po prostu samą moc. Też z tego, co wiem, na Maga Ognia nie będzie lepszego przedmiotu dosyć długo oraz przy tym daje nam po prostu czystą statystykę mocy, gdzie myślę, że teraz jest całkiem w porządku, ponieważ synergetyki pozwalają na to, żeby nie dawać na damage dealerach praktycznie nic w wiedzę i jest to w jakiś sposób w porządku, myślę, jeżeli ktoś chce stakować sobie tą moc, jak najwięcej sobie bić. Potem mamy wzorek, myślę, że jest to bardzo przyjemny przedmiot dla właśnie druidów, voodoo oraz paradoksalnie rycerzy, ponieważ daje dużo wiedzy, jest to ilość aż 20 punktów. Spadło nawet w gildii, niestety nie trafił w moje ręce, co jest trochę smutne, aczkolwiek nie ubolewam nad tym, ponieważ nie jest on wymagany, aczkolwiek jest bardzo przyjemny. Ogólnie też myślę, że starcza nam na dosyć długo, grając właśnie druidem, voodoo czy rycerzem, ponieważ długo nie ma spodni, które dają nam aż tyle wiedzy w 20 punktach, 20 punktów wiedzy ogólnie, nawet pomijając spodnie synergetyczne, nie pomijając spodni synergetycznych, ponieważ te spodnie, które ja mam, są obecnie na poziom 50 i na poziomie 50 dają one mi na razie 15 punktów wiedzy. Myślę, że przyrost może być rzędu 2-3 punktów na skalę, więc myślę, że dopiero na poziomie mniej więcej 70, 80 ten wzorek może przestać się opłacać, więc jeżeli go wydropimy stosownie wcześniej, myślę, że możemy w nim długo pochodzić.
Potem za wzorkiem mamy berglisy, które są karwaszami magicznymi, które lecą z Fyodora. Wydaje mi się, że to jest to jeden z lepszych dropów z tego bossa, ponieważ karwaszy mało leci na serwerze. Jak karwaszy leci mało na serwerze, nawet tych synergetycznych, jak <laughs> widać, ja do pewnego czasu nawet nie nosiłem żadnych karwaszy. Tutaj mam karwasza na 30 poziom dopiero, tak? Ponieważ one są diabelsko drogie i przy tym diabelsko rzadkie. Więc jeżeli nam te berglisy spadną, jesteś postacią magiczną, myślę, że na spokojnie można sobie założyć te karwasze i będą one całkiem przyjemną sprawą. Ok, rary z Fyodora mamy omówione. Teraz chciałem przejść do rarów z Gmo. Pierwszymi są Obdartusy. Niestety Obdartusów nie widziałem, były to na 2D bardzo w porządku spodnie dla postaci fizycznych. Natomiast obecnie, z tego co mi się wydaje, nie widziałem żadnego człowieka, który chodziłby w Obdartusach. Myślę, że spodnie synergetyczne będą dużo lepsze. Po Obdartusach mamy młotek, który obecnie jest chyba jednym z najbardziej rozchwytywanych przedmiotów na rynku, z uwagi na to, że wszyscy barbarzyńcy praktycznie chcą go mieć. Natomiast czy jest on taki, jest na pewno drogi, bo to praktycznie 1300 platyny z tego co wiem, bo kolega z mojej gildii chciał go kupić, natomiast czy one są taki fajny, fajny jest tylko wtedy, jeżeli planujemy długo chodzić na V1 albo no na V2 niestety, niestety na barbarzyńcy nas raczej nie wezmą. Natomiast jeżeli długo planujemy chodzić na V1, ponieważ te obrażenia obuchowe się fajnie tam sprawdzają, ale jeżeli ktoś ma jakieś party, z którym może już chodzić takie boskie jak jaskółka, tam już niestety obrażenia cięte są dużo, dużo fajniejsze i dużo lepiej sobie takie rzeczy odpuścić. Po prostu Dawgretor nam na spokojnie wystarczy do poziomu 65, tak mi się wydaje. Wtedy można sobie ewentualnie zakupić sklepówkę i mówię tu poważnie, sklepówka będzie dużo lepsza niż młotek na jaskółce, gdzie i tak stoimy tam jako praktycznie maszynka do zabijania harpiątek, które przyzywa sobie jaskółka. Mamy dalej, Opoka Bogów. Opoka Bogów spadła tam w gildii, mam tego screena, aczkolwiek nie wydaje mi się, żeby był to przedmiot w jakikolwiek sposób warty uwagi. O, proszę, tu macie statystyki opoki, 10 siły, 9 zręczności, 120 PZ, 120 kondy, jakieś tam resy. Aczkolwiek no dosyć szybko jest wypierana przez zbroję synergetyczną i po prostu to mi się wydaje, że jest do pominięcia. Geury, ostatni rar, który może nam spaść z tego bossa, jakim jest Gmo. Geury są to karwasze, które będą chciały zakładać postacie fizyczne. Taki sam przypadek jak w przypadku karwaszy magicznych z Fyodora Gmo. Bardzo fajnie założyć, jeżeli nam spadną. Jeżeli nie, no to trzeba niestety polegać na rarach, które lecą, na synergetykach, które lecą ze wszystkich bossów. Poza tym, dlaczego opłaca się głównie farmić tą instancję? Jeżeli ktoś nie lubi sobie robić flaszek, można sobie z nich wydropić inhibitory szmaragdowe, I WF-ki. I WF-ki praktycznie każdego rodzaju. Ja miałem tych WF-ek furę, tylko że większość rozdałem po prostu w gildii. Ja też tutaj mi chłopaki się pomogli ulepszyć. Bardzo przyjemna sprawa. Dużo, dużo czasu oszczędzamy na tym Fyodorze. Nie musimy sobie przez to ulepszać tam jakoś ekwipunku. W przyszłości jakoś tak specjalnie farmić czy kupować tych flaszek. Bo jeżeli będziemy dosyć długo utylizować tę instancję, to myślę, że będzie ok i będzie nam zupełnie wystarczyło, żeby nam ulepszyć się nawet na plus 3, plus 4 statystykę, jaką byśmy sobie chcieli. Oraz lecą jeszcze z niej synergetyki do 50 poziomu, które czasami mogą być bardzo dużo warte. Ja dzisiaj na przykład zrobiłem na Karan, który jest karwaczem na poziom 50 synergetycznym, na którym wylosowało mi skok Farida, więc myślę, że wezmę za niego całkiem sporo pieniędzy. Okej, jakby było dobrze się przygotować na instancję? Z tego, co pewnie każdy wie, jak to próbował kiedyś na Fyodora Gmo wybrać, niestety, aby wejść na instancję, trzeba mieć 1600 punktów życia. Jest to spowodowane tym, że korzenie druidowi nie zawsze wejdą, a zwykle jeżeli pójdą w nas wszyscy rogaci, to nawet z tymi 1600 punktami życia potrafią nas wyjaśnić w jedną rundę. I niestety z uwagi na to jest to wymagane. <clears throat> Poza tym, jeżeli ktoś nie czuje się jeszcze pewnie z tym wszystkim, co ma, bądź boi się zostania ukazanym, fajnie jest sobie przygotować resy na energię i uroki. Myślę, że tak po 20 na dwóch przedmiotach, 20 uroki, 20 energia na dwóch pierścieniach w zupełności będą wystarczyły. Takie resy można, myślę, nawet nabyć u Goldzicy i nie będzie to jakimkolwiek problemem. Party na instancję. Też jest dosyć ważna sprawa, żeby za szybko nam się to party nie rozleciało, pomogło nam dosyć szybko robić tego bossa, czy go farmić, jeżeli będziemy mieli takie życzenia. Na pewno podstawą będzie druid Ryc. Czasami w party na późniejszych etapach gry braknie rycerza, ponieważ ochrona nie jest wymagana dla damage dealerów. Natomiast jeżeli chcemy go podchodzić, powiedzmy tak powiedzmy 49, 50 do 55, do 60 nawet bym powiedział, ryc jest niestety podstawą razem z druidem. Nie jesteśmy w stanie zrobić tej instancji bez tych dwóch postaci. Ogólnie komba debuffów, które możemy zastosować na tej instancji, mają bardzo szeroki wachlarz. Możemy po prostu wziąć jednego voodoo, po prostu jednego łucznika, po prostu jednego shida. Ewentualnie wziąć sobie dwóch debuffów takich jak voodoo i shit, voodoo i łucznik. Ewentualnie, jeżeli ufamy swojemu druidowi, że wrzuci korzenie na Gmo, możemy sobie po prostu wziąć shida i łucznika. <clears throat> Jeżeli chodzi o kombinację damage'y, na pewno w party musisz znaleźć barbarzyńcę. Nie ma party na Na Fyodora i Gmo bez barbarzyńcy, ponieważ obecnie umiejętność Fala Gniewu jest na tyle mocna, iż pozwala ona im czyścić tą instancję powiedzmy w 10-15 minut, grając z jednym barbarzyńcą w party. Ważne jest tylko, aby otrzymywał on kondycję od swojego druida. Więc możemy iść z jednym damage'em, wtedy z dwoma debufferami, czyli na przykład Shield Łucznik Barbarzyńca. Ewentualnie można sobie wziąć samego Voodoo, iść sobie na dwóch razy barbarzyńców, ewentualnie samego Shielda, to też będzie bardzo fajne combo, wydaje mi się nawet lepsze od Voodoo, ale wtedy trzeba mieć naprawdę dobrego druida, który będzie miał wysoki procent na rzucenie korzeni. Ewentualnie barbarzyńca i mag ognia. Mag ognia jest bardziej taki flexible, bo mag ognia spełnia zadanie w zasadzie bardziej łucznika, który po prostu uderza gradem strzału i zbija blok tarczą dla rogatych, co przyspiesza czyszczenie. Ogólnie na początek tak bym polecił wszystkim zabrać sobie druida, rycerza, voodoo, shida i barbarzyńcę, ponieważ barbarzyńca wtedy będzie miał wysoki procent, druid rzuci korzenie i wszystko będzie szło w miarę szybko, sprawnie oraz w miarę bezpiecznie, jeżeli można tak powiedzieć o instancji, w której można nas skasować w jedną rundę. Dobra, zaraz pokażę Wam filmik z bicia tego bossa oraz przy okazji go omówię. Dobra, witam. <clears throat> Wróciłem po cięciu. Tutaj ogólnie mam sobie nagrany kawałek mojej przebieżki po instancji wraz z gildią, więc zapraszam. Przewiniemy sobie kawałek, żeby nie było żadnego problemu. Ok, to ja już mam pierwszą walkę. Oraz jak się to wszystko bije. Ja tu miałem takiego hota ustawionego bardziej pod siebie, gdy barbarzyńca nie zbija zwykle tego w dwie rundy, tylko w trzy. Wtedy rzucałem sobie po prostu korzenie od góry, korkowałem rogatych <clears throat> i po prostu w drugiej rundzie dawałem kondycję barbarzyńcy. Jeżeli była taka konieczność, to leczyłem. Wydaje mi się, że jeżeli czujemy się na tyle pewnie z naszą drużyną, że nie stracą oni aż tak dużo punktów życia, można sobie odpuścić w ogóle korkowanie i ewentualnie, jeżeli nadejdzie taka konieczność, po prostu wyleczyć. I nie będzie wtedy z tym kłopotu żadnego. Tutaj zobaczcie, barbarzyńca sobie to czyści. Falą gniewu, oczywiście. Nasz barbarzyńca, z tego co wiem, tutaj miał falę na 7. poziom adepta. Niestety tak wysoko trzeba ulepszyć tą umiejętność, aczkolwiek myślę, że do farmienia jak i mięska, jak i właśnie tej instancji bardzo się to opłaca i jest w porządku.
Tutaj dałem sobie leczenie grupowe, żeby wyleczyć ludzi z mojego party. Kondycja. Myślę, że to nie padło w tej rundzie. Warto też wspomnieć, że ja to wszystko biłem bez uroku, bez resów na uroki. Po prostu wystarczyło mi to z reguły, nigdy nie padałem na tej instancji z uwagi na to, że miałem tam w miarę THP ogarnięte. Bazowo mam go na razie 1000 na biało, więc zawsze mi tego wszystkiego starczyło, jakby nie było z niczym problemu. <clears throat> O, tu było w jedną? Tak, chyba w jedną tutaj było. Dwie rundy znaczy. Nie. Trzy rundy. No ale tutaj praktycznie dobitka, żeby tylko tą kondycję on sobie otrzymał. No tą kondycję tak rzuciłem po prostu, żeby nie mieć pustego przelotu. I tyle. No to jeszcze nie miałem wtedy aż tyle wiedzy, żeby te korki wchodziły na 50% na jednym PA. Ogólnie takich grupek jak to są właśnie dwie tylko. No i więcej takich grupek nie ma. Przewinmy sobie to. No, tutaj mamy już grupkę złożoną z trzech rogatych, dwóch magów. Tu już tak proponowałem te w 3, 2, 1. Wydaje mi się, że tutaj raczej nie powinniśmy ginąć. Te postacie raczej nie mogą, ogólnie nie mogą nas ukazać, więc nie ma sensu tutaj bawić się w myjki. Bicie odbywa się analogicznie do tego, jak to prezentowałem w poprzedniej walce. Ja przewinę sobie, pozwólcie. Też mamy grupę złożoną z dwóch magów, dwóch szamanów i jednego rogatego. <clears throat> Więc w tym momencie, jeżeli umówiliśmy się ze swoim barbarzyńcą, że korkujemy, nie dajemy mu kondycji, dajemy mu kondycję w drugiej rundzie. Tutaj rogatego korkujemy od dołu jako pierwszego i jako jedynego. Nie ruszamy reszty przeciwników, gdyż po prostu się to zupełnie nie opłaca. <clears throat> Jedyne, co może się stać, to szaman może nam wyssać manę, ale to myślę, że każdy jest w stanie przeżyć. Ponieważ, jak nie wspomniałem wcześniej, na tej instancji wymagane są potki, ponieważ nie ma tu miejsc na odpoczynek.
Tutaj nic szczególnego się nie dzieje, z tego co wiem, nie wiem, nie pamiętam, czy kogoś tutaj myłem, bo to trochę dawno było nagrywane. Ale gdzieś tą myjkę na pierwszym poziomie adepta jest tu fajnie już mieć i ona naprawdę jest game changerem. Czasami, ponieważ no barbarzyńca po prostu nie ginie podczas robienia instancji. Ostatnia grupka w tym miejscu. Trzy takie same grupki do zbicia. Jedna złożona z trzech rogatych, dwóch magów. Wiadomo, potamy się do full, żeby nie zaliczyć stopy na bossie. Nie pamiętam, czy przypadkiem łucznikowi to nie dałem w pierwszej kondycji, bo kolega nasz z gildii się zorientował, że chyba mu kondycji nie będzie starczyło, ponieważ ja potek nie, to mu jeszcze starczyło. Ja na Fyodorze mu, na Gmo dawałem mu w pierwszej. <clears throat> Dobra, przejdźmy do bicia bossa. Czy już czytujemy? Ogólnie korkowanie zaczynamy sobie od góry. Najczęściej, nie wiem, czy tu się nie zajebałem przypadkiem. Zajebałem się. Korkowanie zaczynamy sobie od góry. Ewentualnie, jeżeli się dogadamy, to można korkować od dołu. To wszystko jest kwestia zapytania. To z chłopakami na Discordzie siedziałem, więc nie pamiętam, czy dokładnie się zajebałem, czy przypadkiem to nie było tak, że to było zamierzone z mojej strony. No. Co jest ważne? No dajemy, wiadomo, barbarzyńcy kondycję w drugiej rundzie. Ważne jest pamiętanie o tym, że Fyodor może nas ukazać dwie tury, znaczy w dwie rundy, więc jeżeli pojawi się nad naszym barbarzyńcą, czy tam nad kimkolwiek oznaka, że już ma te trzy debuffy wbite, szpilka, zatrucie i otępienie, to wtedy naprawdę ważne jest, żeby go zmyć praktycznie od razu, kiedy będzie to możliwe na początku następnej rundy, ponieważ dużo trudniej robi się tą instancję w 4 osoby niż w 5 osób. <clears throat> Wiadomo, kondycja. Barbarzyńca zwykle to zbija sobie to w dwie, trzy rundy to obstawę. Jest to ok. Pamiętajmy o tym, że korzenie na pewno nie są tak ważne jak utrzymanie drużyny przy życiu, czyli pierwszym, co chcemy zrobić, to przede wszystkim myć, potem chcemy leczyć, a na końcu chcemy dopiero wyrzucać korzenie. Ewentualnie na tej samym poziomie możemy postawić leczenie z dawaniem źródła i wzmocnienia na tym samym poziomie. Korzenie to jest ostatnia rzecz, o którą się musimy martwić podczas robienia jakiejkolwiek instancji, tak szczerze. Poza drugą formą V1. Do tej pory przynajmniej. No, konsternacja, kiedy czasem korki zostały na jedną rundę i się zastanawiamy, co chcemy do końca zrobić. Nie, lepiej nie zwracać na to uwagi. Ja to jeszcze strasznie mało leczyłem, kurde, chyba przed resetem było.
No już jak ładne procenty wchodzą od tego Fyodora, natomiast jeżeli zadbamy o to, żeby Fyodor dosyć szybko dostał odpowiednie debuffy, takie jak szpilka, książka, dotkliwe uderzenie, piasek właśnie, czy właśnie krótkie spięcie, wtedy nie ma najmniejszego problemu, żeby nawet uniknąć tych wszystkich ataków olać leczenie, ponieważ no wtedy szansa trafienia tego bossa oscyluje w procentach od 6 do 9, jakoś tak, przynajmniej na moim poziomie 62, który mam obecnie, się tak to wygląda. Nie jestem pewny, czy przy tym biciu właśnie nie spadł ten wzorek, kurde. Bicie wiadomo, no nic specjalnego, kiedy trzeba, to myjemy, kiedy nie trzeba, to po prostu rozdajemy rzeczy, dajemy źródła, leczymy i tak dalej, prawda? Myślę, że nie ma w tym nic skomplikowanego. Nie, tutaj te lagundy spadły dla Alko. Inhibitor, jak było widać na górze, oraz flasza. Wiadomo, potamy się, ponieważ nie ma w tym miejscu odpoczynku. Większa masa tutaj na szluganie pożądania, tu jak już znajdźkę podniósł. Dobra, tutaj mamy już Gmo. Na mniejszych poziomach, szczerze mówiąc, polecałbym dawać ochronę w pierwszej rundzie dla druida, żeby mógł sobie kliknąć po prostu 001 taktykę w obronie i resztę dać sobie w korki, gdyż te korki to jest naprawdę straszny game changer, gdyż jak już wrzucimy te korki, to już praktycznie możemy stać sobie 0,5, 0,2, 0,3. Jest to 0,5 akurat, no po prostu nie potrzebuję tak dużo PA, jak już wbiję te korzenie. I jest to jak najbardziej wystarczające. W Karatrisie jeszcze biegałem. No, całkiem dawno musiało być, serio. Przewijmy dalej. No jak tutaj widać, nawet nie dałem w uroki. To chyba było moje jedno z pierwszych Fyodorów Gmo. Ponieważ tutaj dostajemy zatrucie, to jest naprawdę drastyczne zmniejszenie, zwiększenie zużycia naszych zasobów. Więc naprawdę polecałbym jednak dać te parę punktów. Tu też się zajebałem, albo nie kliknął mój koleżka, żeby dać otępienie i po prostu nie weszły korzenie. On w ogóle nic nie kliknął.
Ale w każdym razie pamiętajmy, że jak na każdym bossie druid zawsze klika po voodoo, żeby zawsze włożyć to, co tam jest mu potrzebne. Jak to przebiega? Najczęściej barbarzyńca zbija po prostu sobie obstawę, 2-3 rundy. Czasem zostanie jedna osoba, no to wiadomo, jak już voodoo ma full pakiet na Gmo, może sobie go dobić, czy ktoś inny. Chociaż właściwie nie ma komu zwykle, ponieważ no Gmo jest, kurde, strasznie odporne na takie rzeczy. O, tu już książka weszła. Nawet szpilki weszły. No już od razu procent tak się wywindował strasznie. Nie weszły te korki nawet, no ale procent się wywindował z 35 do 53%, czyli pamiętajmy o tym, że ważne jest bardzo, żeby kliknąć zawsze po voodoo. Druga kondycja, wiadomo, rozdajemy kondycję, źródła i tak dalej, i tak dalej, aż się walka nie skończy. Nie ma wielkiej filozofii, poprawiamy korzenie, jeżeli następuje taka konieczność. Wydaje mi się, że to nie jest w gruncie rzeczy nic trudnego, bicie tego bossa jest strasznie schematyczne. No ważne jest, żeby leczyć po te 600, coś takiego, 700, żeby już coś tam, trochę tych PA, żeby nam zostawało, prawda? To już nie musimy bić, myć, jeżeli barbarzyńca zabił hobgoblina szamana. No i tyle, prawda? Wiadomo, każdego z tych bossów można ukazywać, nie jest to żaden problem. Nic jakby specjalnej filozofii w tym nie ma. Debuffy poprawiają debuffy. I tyle. Tutaj chyba by nawet ukaz. Ajajaj, no coś się wydarzyło. Był ukaz. O, zwary kłów. To chyba nawet teraz ja mam dalej ze skokiem, ze słyszeniem Holma. Nie, redukcja obrażeń biernych. No. W każdym razie to by było chyba dzisiaj na tyle. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia, mam nadzieję.